Witajcie moi kochani. Dzisiaj zrobimy sobie krzyż celtycki, <clears throat> bo też już jakiś czas nie robiłam, więc zobaczymy sobie na Twoją obecną sytuację. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie. Kochani, to jest czytanie ogólne, nie z każdym będzie rezonować. Bierz tylko to, co jest w stanie Ci pomóc, a resztę albo odeślij do uniwersum, albo zostaw dla kogoś innego. Energia panująca teraz. O, już mamy. Mamy sprawiedliwość. Mamy arcykapłana. Przepraszam, mamy sąd, mamy arcykapłana. Mamy siłę. Wow, same arkana wielkie. Mamy cesarza, o matko, matko. I mamy czwórkę mieczy. Ajajaj, co tu się dzieje, kochani? Oh, moi drodzy, mamy sąd. Mamy cesarza. Wiecie co? W tej chwili w Twoim życiu bardzo mocno e, cesarza, arcykapłana, bardzo mocno działa e, uniwersum. Wiecie co? Sąd może mówić e, z arcykapłanem po prostu tak przyziemnie o rozwodzie. Kiedy Ty wchodzisz w swoją siłę na nowo, <clears throat> aczkolwiek ja tutaj odbieram całkiem inną energię, taką głębszą, kochani, i już Wam mówię. W tej chwili e, wygląda na to, że wiele z Was poddaje sądowi, czy praktycznie za pomocą uniwersum, e, właśnie zwracacie uwagę na jakieś połączenie. To może być rzeczywiście połączenie małżeńskie albo takie połączenie spirytualne i nieważne, jakie to połączenie jest. Z kartą siły wchodzicie w, bardzo mocno w swoją siłę, w swoją żeńską siłę, bo to jest, mówię, karta w, e, siły w tarocie, to jest siła kobieca.
No i wygląda na to, że macie do czynienia z cesarzem, czyli z osobą bardzo mocną, silną, wielkim ego, e, która lubi rządzić, która e, lubi marionetki wokół siebie. No i z czwórką e, mieczy mogę powiedzieć, że opuszczacie jakąś sytuację i ruszacie w całkiem innym kierunku. Zobaczmy, jaka energia z góry, czyli ta eta, działa w Twojej sytuacji. Mamy królową mieczy. E, Boże, królową e, buław. Wiecie co? Tutaj działa, jaka energia działa z góry. Tutaj góra daje Ci ogromną siłę, ogromny ogień, daje Ci pewność siebie. Góra pomaga Ci wejść właśnie w tą miłość i szacunek do samej siebie. I tak jak mówiłam, góra pomaga Ci również wejść w swój ogień, w swoją pasję, czy na nowo odkryć Twój ogień. Mamy wieżę i mamy cesarzową. Przepięknie, kochani. Energia działająca z góry. Tutaj wygląda na to, że za sprawą przeznaczenia zawaliła się jakaś wieża, zawaliła się jakaś struktura w Twoim życiu, która doprowadziła, czy doprowadzi, czy doprowadza do tego, że wejdziesz w energię cesarzowej, czyli kobiety, która scala wszelkie, wszystkie królowe. Nie tylko chcesz rozbudzić ten swój ogień, jak również chcesz być dobrą matką, dobrą żoną, królową, królową buław, królową mieczy, królową kielichów i królową monet. Czyli praktycznie jesteś dzięki temu wydarzeniu, które nastąpiło w Twoim życiu, a w którym Ci ci na górze pomogli, wchodzisz w najpiękniejszą kobiecą energię. Co niesie z sobą ta sytuacja? Ósemka mieczy, ósemka monet i trójka monet.
Kochani, co niesie z sobą ta sytuacja, że wychodzisz po prostu z ogromnej stagnacji, że pokonujesz swoje lęki i ruszasz do przodu, aby się kształcić, aby się rozwijać, aby powolutku do celu właśnie spełniać swoje plany, swoje marzenia. Ale przede wszystkim to jest karta takiego ucznia, który małymi kroczkami idzie w kierunku mistrzostwa. Z trójką monet również mamy pracę, pracę zespołową. Może uwalniając się z takiego więzienia ośmiu mieczy, właśnie wychodzisz między ludzi, zaczynasz się dokształcać, rozwijać, pracować nad sobą, bo tutaj mamy do czynienia z pracą zespołową, kochani. Więc to jest taka wspólna praca właśnie w kierunku mistrzostwa. Co było przedtem? Jestem ciekawa. Co było przedtem, zanim nastąpiła ta sytuacja? Ha! Mamy trójkę e, czekajcie. E, mamy trójkę mieczy. Trójka mieczy mówi o złamanym sercu, o ogromnym bólu serca. Czyli sytuacja, w której się znalazłaś wcześniej, to była bardzo, to było po prostu cierpienie. Cierpienie, ból serca, złamane serce. Zobaczmy, co jeszcze, co było, co było przedtem. No i chyba koniec. Nie, jeszcze jedną kartę mamy. No i mamy dziesiątkę buław. To złamane serce, ten ból. E, przepraszam, maga. Sorry, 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 kochani, nie wiem, co się dzisiaj dzieje. E, to doprowadziło do tego, że zaczęłaś zmieniać kierunek, że zaczęłaś manifestować to, czego byś chciała, że wzięłaś sprawy w swoje ręce, że zaczęłaś kreować swoją rzeczywistość. Co przyniesie przyszłość, kochani, najbliższa w tej sytuacji? Wow! Mamy dwójkę kielichów. To jest karta bratnich dusz, to jest karta pojednania się, spotkania kogoś, kto będzie na waszym poziomie. Opuścicie jakąś sytuację, która wam nie służy.
I ruszycie, kochani, w kierunku Króla Kielichów. Król Kielichów to jest energia pełna miłości, pełna emocji. To może być sytuacja, bądź może być oczywiście, że człowiek w waszym życiu, ktoś spod znaku wody, ale to mówię, znaki zodiaku akurat w czytaniach nie zgrają zbyt wielkiej roli. Tutaj chodzi o to, że może opuściłaś właśnie jakąś sytuację, aby połączyć się z Królem Kielichów, kochani. Al, właśnie, albo praktycznie opuścisz jakąś sytuację, aby połączyć się z Królem Kielichów, bo mówimy, co przyniesie przyszłość. Tutaj na Ciebie czeka mężczyzna bądź sytuacja, która jest pełna miłości, to jest energia pełna uczuć, aczkolwiek może on nie zawsze pokazuje te uczucia na zewnątrz, ale um, jeśli chodzi o emocje, to to jest Król Kielichów jest najbardziej emocjonalnym z króli. Nadzieje bądź lęki w tej sytuacji. Zobaczmy, jakie nadzieje bądź lęki towarzyszą Ci w tej sytuacji. Kochani, mamy nadzieję. To są, to jest trójka buław. To jest takie z wiarą, z nadzieją, z ufnością patrzenie do przodu. To są tęsknoty, to jest wiara w to, że po drugiej stronie tego oceanu uczuć czeka na Was spełnienie. Nadzieje bądź lęki. Tu jeszcze mogą pojawić się lęki, kochani, że ktoś nie zauważy Twojego bogactwa emocjonalnego, że ktoś może odrzuci Twoje emocje. A teraz zobaczmy dalsze tendencje. Czy te Twoje lęki są ugruntowane, czy też nie. Dalsze tendencje. Karty dzisiaj są bardzo rozmowne, robią salta, czego Wy nie widzicie. No i zobaczmy dalsze tendencje.
Jednak, kochani, to była to, ale dobra, przeczytałam. Dalsze tendencje mamy. Ktoś zawalczy o Ciebie, ktoś, yy, ktoś użyje wszelkich swoich atutów, aby Cię zdobyć. Ktoś, kto jest go, y, gotowy do walki o Ciebie, kochani. Mamy króla mieczy, ten król jest gotowy do walki. I powiem Wam, z siódemką, z siódemką monet ten ktoś wykaże się ogromną cierpliwością. Powiem Wam tak, ten ktoś będzie tak długo walczył o Was, aż zdobędzie swój cel, aż zbierze plony. Zobaczmy dalsze tendencje, co tam się jeszcze wydarzy, bo to jest bardzo ciekawa energia. Mamy rycerza yy, buław i ta karta mówi, że tu będzie ogromnie dużo ruchu. Ten ktoś będzie Cię również chciał zdobyć swoim ogniem. I ten ktoś będzie pełen ognia. I to bardzo, bardzo, yy, bardzo dużo tego ognia. Zobaczcie, na tej karcie to widać. On praktycznie przeskakuje przez ten ogień i gna prosto do Ciebie. Tu się będzie działo. No i mamy kochanków, kochani. No i dalsze tendencje. Wygląda na to, że między Wami zakwitnie miłość. Tu mamy związek, tu mamy miłość. On jest otwarty na Ciebie. I zobaczcie, tu jest tak pięknie pokazane. Ona stoi za nim, a on otwiera swoje ręce, a na czakrze serca ma runę Gebo, czyli dar, podarunek. On będzie dla Ciebie darem. Pięknie. To teraz zobaczmy jeszcze, jaka runa pieczętuje to czytanie. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa pieczętuje to czytanie? Mamy oko. Tu zauważycie prawdę. Tutaj spadną Wam zasłony z oczu, że tak powiem. Tutaj już nie będzie iluzji. Tu będziecie ostrym okiem koncentrować się na tym związku. Zarówno on. Oko również mówi o obserwacji. I może jesteście już obserwowani i właśnie niebawem ta osoba, która Cię obserwuje, ruszy w Twoim kierunku. Okej, kochani. To jeszcze zobaczmy, kto może, może pójść w rezonans z tym czytaniem.
Mamy strzelca, dziewiątka. Mamy czwartek, piątka i czwóreczka. Idź za energią. Mamy ryby, dwunastka. Mamy skorpiona, ósemka. Dla skorpionów bardzo ważne jest wyleczyć stare rany, aby nie ciągnęły się za Wami w przyszłość. Mamy szóstkę, ciesz się tym czasem. Mamy pannę, szóstkę. Mamy raka, czwóreczkę. Mamy wodnika, jedenaście. Mamy początek i koniec, Ty sam wybierasz czas. I mamy jedynkę, niedzielę. Kochani moi, jeszcze weźmiemy jedną radę od aniołów. Jak, jakie przesłanie mają anioły w tej sytuacji, w tym krzyżu celtyckim. Słuchaj swojej intuicji. Romantyczny związek, związek miłosny. I to wszystko wydarzy się w nadchodzących tygodniach. Kochani moi, piękne przesłanie. Mam nadzieję, że pójdziecie z tym czytaniem w rezonans po tym wszystkim, co przeżyliście, a ja Wam życzę pięknego czasu, dużo miłości, dużo zdrowia i przede wszystkim dużo światła. Buziaczki. Mua.